I pozwolę sobie wówczas przypomnieć teraz to, co wtedy powiedziałem. Panie sekretarzu generalny, panie przewodniczący Rady Państwa, bo był wtedy Jaruzelski, współczesna, żywo dyskutowana problematyka praw człowieka, suwerenności narodów i państw ma swe historyczne i merytoryczne sformułowania w polskiej kulturze, tak w okresie średniowiecza, jak i dzisiaj. Sam problem ograniczenia suwerenności państwowej i narodowej, powiązany ostatnio ze słynną doktryną Breżniewa. Wtedy widziałem, jak ówczesny premier Rakowski się podniósł tam na mnie oczy, co się dzieje, prawda? Doktryna, ktoś występuje przeciwko doktrynie Breżniewa o ograniczonej suwerenności. Ta ograniczona suwerenność znowu dzisiaj nam zagraża. Czym jest wejście do Europy przy pomocy tego traktatu podpisanego utratą nie, suwerenności? Wtedy, wtedy Rosja się spostrzegła, że za dużo. Ja tutaj do niego mówię. Tak. Pojawił się w historii Polski i Europy już w średniowieczu w postaci słynnego sporu z zakonem krzyżackim, którego ideologią było nawracanie nawet siłą i mieczem pogańskich ludów na chrześcijaństwo. Już wtedy, prawda, Niemcy, którzy dzisiaj są dominującą potęgą w Europie, już wtedy Niemcy w postaci zakonu krzyżackiego nie liczyli się z suwerennością, chcieli Litwinów, Prusaków nawracać mieczem. Wiemy, czym to się skończyło. Skończyło się pod utworzeniem państwa pruskiego, które nas rozebrało później na kawałki. <clears throat> Mówię, Krzyżacy sprowadzeni na ziemię polskie dla obrony przed najazdami plemion pruskich zmienili doktrynę obrony w doktrynę agresji. I wówczas rektor Akademii Krakowskiej Paweł Włodkowic na Soborze w Konstancji z początku piętnastego opracował i uzasadnił doktrynę o suwerenności narodów i państw jako niemoralną i błędną. Ogłosił doktrynę ograniczającą suwerenność narodów, nawet w imię najwyższych wówczas ideałów stworzenia chrześcijaństwa i nawracania nań mieczem i siłą. To Polska. I wtedy Akademia Krakowska zwróciła uwagę, że to jest niesprawiedliwe i niemoralne zabrać komuś suwerenność i siłą go do niego zmuszać.
Od tego czasu w świadomości Polaków zawsze budziła sprzeciw doktryna ograniczonej suwerenności. Proszę Państwa, znowu to przeżywamy. To niedawno się przezwyciężyliśmy, to niedawno i znowu to przeżywamy. Ograniczona suwerenność. Nie, nie prawo nasze, ale prawo obce ma nami rządzić. Powstała jeszcze w średniowieczu koncepcja suwerenności państw i narodów zyskuje dzisiaj pogłębione teoretyczne uzasadnienie w uznaniu suwerenności człowieka. Proszę Państwa, tak jak mówiłem tutaj na początku, sprawiedliwość dotyczy konkretu człowieka, nie jakichś abstraktów i jego potrzeb. I otóż tak samo ludzka osoba jest pierwszym suwerenem, pierwszym podmiotem praw ludzkich i obowiązków przez to, że tylko człowiek swoim poznaniem i swoją miłością może ogarnąć siebie, świat i wszystko, co go otacza, dokonać aktów decyzji. Suwerenna decyzja człowieka jest ostateczną podstawą suwerennych decyzji państwa. Bez zgody człowieka nie, państwo nie może pozbawić go suwerenności. To jest podstawa sprawiedliwości. To mówiłem publicznie i to na cały świat się rozeszło wówczas w, w telewizjach. Tak jak ludzka osoba nie może stać się tylko rzeczą i traktowaną być tylko jako rzecz i przedmiot decyzji silniejszego, bo zawsze jest żywym podmiotem, suwerenem, tak państwo organizujące obywateli w suwerenne społeczeństwo nie może stać się przedmiotem decyzji silniejszego, bo jest podmiotem i suwerennym w stosunku do własnej decyzji. I mówiąc wtedy, wspomniałem też, mówiłem do, do, do Gorbaczowa. Tak tę sprawę widzieliśmy w Katolickim Uniwersytecie Lubelskim, gdzie przed laty dyskutowaliśmy to z kolegami, wtedy z Karolem Wojtyłą, naszym kolegą, a wtedy był papieżem, dzisiaj papieżem. I właśnie Jan Paweł w swym powszechnym nauczaniu nieustannie podkreśla suwerenność i podmiotowość ludzkiej osoby, prawa człowieka jako godność Jako podmiotu, a nie przedmiotu, jako celu, a nie środka wszystkich ludzkich działań. I zwróciłem się osobiście do Gorbaczowa wtedy. Wypowiedzi pana sekretarza generalnego Michaila Gorbaczowa zdają się współbrzmieć z koncepcją podmiotowości człowieka. I mówię, gdyby to jeszcze było dzisiaj zagwarantowane i powtórzone, ten, gdyby to było, kończę tak, gdyby to było jeszcze jakoś potwierdzone, to ludzkość poczułaby się bezpieczniejsza. Po tym przemówieniu konsternacja pewna. Żona Gorbaczowa pytała się, kto to jest, ten to gadała, chyba jezuita. Gejsztor, który był urodzony w Moskwie i świetnie mówił, nie, gorzej, dominikaniec mówi. No dzisiaj już, dzisiaj niestety ci Dominikanie durnieją, no ale co zrobić? I na to, na to odpowiedział mnie Gorbaczow. Był też, nazwisko takie trudne, nie wiem co, ja się ustosunkuję. I przysłał odpowiedź pisemną tego rodzaju. Warto sobie to przypomnieć, bo dzisiaj znajdujemy się w tej samej niemal sytuacji. Co Gorbaczow napisał? No i to też jest rzeczą zrozumiałą, że istnieje głęboki związek między procesa, procesami przebudowy i odnowy socjalizmu w poszczególnych krajach, a wejściem ich współpracy na jakościowo nowy poziom. Podoba mi się porównanie, które przeprowadził profesor Krąpiec między suwerennością każdego człowieka a całkowitą suwerennością